Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Devil May Cry'a. Kontynuujemy. Tylko sobie zmienię jednak na standardowego tutaj. O, można zmienić arbitera. Złoto będzie dla nas, że mamy złoto, nie? No, złoto oczywiście, no. Okej. Nie, kurde. Dobra. Czas na misję Więzy krwi. Mam nadzieję, że to będzie krótsze niż godzina. Bo godzina to będzie trochę za długo. Dobra, dawaj.
Do you remember this place?
No tak, nie.
Yeah, I remember coming here.
Tak.
My mother used to bring us here.
Tell me everything.
Łóżko przez okno wyleciało.
Some things have always been. There have always been angels. There have always been demons. And they've always been at war.
Ła.
9 millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark hordes.
Nice graffiti.
The strongest, the cruelest, Mundus.
Mundus. Można... A może być i Mundus.
But Mundus did not rise alone. At his right hand was his most trusted lieutenant, his blood brother, Sparta.
Blood Brother. Sparda. Czyli nasz ojciec.
But Sparta betrayed him. He fell in love with an angel, Eva.
A czyli my jesteśmy demonem, a on był aniołem?
The secret union between angel and demon was inconceivable. But it happened.
Aha, spoko.
And with it came new life. Twin boys. You and I. A hybrid of the warring demon races.
My...
When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit.
Demiałem. No. Albo...
He hunted the lovers down.
Aniodem, o! To lepiej brzmi. Jesteśmy aniodem.
Eva was murdered by his own hand. And for Sparta, he demanded a more brutal fate. Endless punishment and pain. But even as Eva was destroyed and Sparta was imprisoned for eternity, he knew that the seed for their revenge had already been sown.
No. <laughs> Nasiona dobre. <laughs> No.
Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon.
Nefilim. Może być i Nefilim, ale...
Those hybrids now exist, you and I.
Aniodem brzmi lepiej. Ogólnie.
Mundus believed that only one child was born, but there were two Nephilim, and each had been hidden well.
Można się było tego spodziewać. No.
Sparta armed his sons, the rebellion for Dante, the Yamato for Virgil.
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yes.
I ma teraz przerąbane, nie?
And we're the offspring of angels and demons.
Demon Father, Angel Mother. We are Nephilim.
Nefilimami.
The only ones that can slay the Demon King.
Nefilim.
Good.
Muszę zapamiętać.
How?
Spotter. Fucking demon Galactus.
Ło, też tak chcę!
You're being dragged into limbo. I'll find Kat. She'll get you out. Stand firm!
A, mnie to tam nie rusza, nie? Dobra, jednak mnie rusza. Czekajcie, bo ja nie pamiętam za dużo. Ekstra. Chodź tu. Chodź tu. System oceny za styl. System oceny za styl mierzy styl. No spoko. Aha. Okej. No. O ty szmaciarzu. Ekstra. A to nie, ja tego nie mam bić, dobra. Tak się chcesz bawić, dobra. Szkoda, że tylko B, ale... To jeszcze coś. Super dźwięki. Niszczyciel. Oh man, to jest ciężkie. Dawaj, dawaj. Już tak szybko! Myślałem, że będzie ciężej, nie? Ty dajcie jeszcze jej jakiegoś niszczyciela albo coś.
Dante, the gateway's ready. Come on.
Idę! Tylko se pajączki rozwalę.
Dante, over here.
No idę, przecież widzę cię, ślepy nie jestem. Wow. Serio? Ekstra.
Can you get across?
I'll have to find another way.
Pewnie, że mogę. Inną drogę. Czyli zawracamy. O, jakby tu coś było, nie? Dobra, czyli muszę iść tędy, tak? Jakaś gwiazdka ekstra. Co nadaje? O! Mała gwiazda żywotności. Przywraca niewielką część zdrowia Dantego, aby wykorzystać gwiazdki w trakcie gry. Naciśnij 10 i wybierz przedmiot, okej. Ale tędy nie przejdę.
Dobra. O, tu coś się blyscy. O, i przy okazji jest to jeszcze, to ja sobie... A że mam tutaj ulepszenie, to sobie jedno dam. Na to sobie dam. Na to, dobra. Ekstra. I akurat teraz tego użyję. O, jest ta dusza taka. Gdzie jestem? Halo? Bo ja nie... Aha, dobra, jestem. Dobra. Ale ty serio tam nie możesz skoczyć, ekstra. O, klucz. A serio tam nie mogę przejść albo coś. Nie mogę tam przejść. Serio nie trafiłem w to. A tak na serio w to nie trafiłem, to jest przy ścianie tej, nie? Ekstra, dobra. Ale tak serio to ja szukam wyjścia, a nie umiem go znaleźć, trafiam na dodatki, których nie chcę. Dobra, czyli miałem iść tutaj, dobra. Ogarniam. Uhu! Dawaj, dawaj. Ja tu nie widzę szczerze problemu, tak? O, ty szmacie. A! Wal się, no co to było? Masz przerąbane teraz, nie? Przecież ja go biję, to powinno mu... Macie teraz wszyscy przerąbane so much. Bym się wkurzył teraz. Dobra. Ekstra. Miałem tu iść? No serio, nie możesz tam wejść. Chwila, tam coś jakby było. Wow, to jest taki jakby wielki Nie, stój! Wejdź mi stąd. Bo tutaj coś jest. Jak ja to mam zniszczyć? Chwila. Dobra, zniszczyłem. Mogę iść teraz tutaj.
Co, myślisz, że jesteś taki fajny? No właśnie, więc zdychaj. I nie kozacz mi tutaj więcej. Serio nie możesz te pająki trafić. One mi dają hajsy. Dobra. Ekstra. Ekstra. Dobra, teraz tutaj, nie? Teraz tutaj.
Another blue rose.
Jaka niebieska róża? Jaka jest niebieska róża? Bo ja nie widzę. A, tutaj. Serio? Ja w to nie wierzę, nie. Dobra, kaj tu się wchodziło tędy. Ale serio spadłem na końcu. Dobra, szybko dawaj, idź tam. Ja już sobie przygotuję, nie to. Kaj to jest. Dobra, kolejne ekstra. Tu jest tak jakby checkpoint, a ja... Ale ty tam serio nie możesz tam iść. Możesz, no to co mnie straszysz? Że muszę od nowa. Ty się nie ruszaj. Jest, trafiłem, jest. Udało mi się, trafiłem. Tak jest! Sorry za ciszę, ale jestem skupiony. Bo chcę to szybko przejść.
I didn't ask for your help. Ask for your help. I didn't ask for your help.
Ekstra. Znowu jakieś schizowe coś. Ta gra chyba nie może być bardziej schizowa, nie? Jeru, no co to jest? My. No, mogę się... O. Anielska róża, anielska moc. Pcha tego do przodu podczas lotu w powietrzu. 7 i 3. A, spoko. Ekstra. Ekstra Dante. Wow, to jest epickie. Ekstra. Zwiększ moc w najwyższym momencie skoku. Serio? Zwaliłem to? No dobra. O tam znowu te dziwne coś jest. Dobra, okej, teraz tutaj, tak? Trzymaj wciśnięte 7, aby korzystać z anielskich mocy jak najdłużej.
A mogę zrobić na przykład tak i sobie to znowu jeszcze raz? Nie, dobra. Dobra, tu jest to. Można łączyć, można. Dobra. Nie trafiłem, nie! Kurde, jeszcze raz. Nie! Jezu, to jest, przecież tego się nie da ogarnąć!
Getting the hang of this.
To jest nie do ogarnięcia za pierwszym razem, przecież to się klawisze mylą. Moc demona ich... Można to... Czekajcie. Chwila, mi się wszystko pomyliło teraz. Czekaj, bo to jest tak. Skaczemy tym, tak? Czyli jest tak, tak, tak. Traf dojedź do tego, nie dojechałeś, serio. Się tu teraz wszystko myli w ogóle, wszystkie klawisze. Gdzie jest anielski, gdzie jest skok. Jak wcześniej było wszystko banalne, to... Teraz to jest takie powalone. Tego się nie da ogarnąć, nie? Znaczy, może się da, ale ja nie daję, bo ja gram w tę grę pierwszy raz ogólnie, nie? Co to jest? Ała moje oczy.
I didn't ask for your help.
No to już mówił, nie? Oh no. Patos!
Flying rats.
Latające szczury. No. O ty śmieciu. Ekstra. Dobra. O ty, masz przerąbane, nie? Ale traf go dobrze. Ło. Damn. Szybko! Do góry. Dobra. Teraz to ogarnąć. Oni są. Gdzie oni są? Ekstra. Dobra.
Dało radę. O, właśnie ja tego dawno nie korzystałem. Ekstra Mateusz. Dobra. Rozpadł się na kawałeczki. Frajer jeden. O.
Cat, on my way.
Dobra, idziemy, kat. Co, ale ja żartuję, mam iść, czy przecież już tu byłem? Aha, dobra. Nie tak? Dobra, jestem, siemaneczko. Patrzcie, jak telemark. Gdzie stanąłem? Co się dzieje? Ale mi się zachciało lać, o matko. Nie wyrobię chyba. Do końca odcinka. Znaczy misji.
Silver Sachs Tower, the world's most powerful investment bank. And who runs it? CEO Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King. Through debt, he controls everything.
Aha, no to wiedziałem, że to jest, no.
To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of CCTV cameras, satellites, and spies.
Więc kanał się nie dało. Raptor News. Jezu, on wygląda jeszcze gorzej od tamtego.
The way he keeps us docile is a little more insidious.
Żuberek.
What is it?
It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink, Virility. The demons have spiked it.
O.
It's okay. It has no effect on us, only humans. It's lobotomy in a can.
Ale lepiej tego nie pij, nie? Się lepiej jakiegoś Red Bulla albo Powerade'a, nie?
So what's the plan?
That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power. While he's connected to the Hellgate, he's immortal. But we get him away from the Hellgate, and our swords will do the rest.
So how do we do that?
Ale mnie tylko sądzi. A, kurde.
We get his attention. Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out.
Okay, so to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate. We do that by pissing him off.
No, na to wychodzi.
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Raptor News Network and Virility.
That's it.
Which one do you want to do first?
On to szybciej załapał ode mnie, ja nic nie załapałem, nie? Co już? Jest, dobra! Na szczęście, bo ja się zaraz normalnie zaiszczą. Dawaj, misja ukończona, pięknie. Pomijamy to. Dobra. S! Jest! Mamy S-kę! Mamy S-kę! Mamy S-kę! Mamy S-kę! Pierwsza S-ka. Dobra. Główne menu. Czy mamy jakieś ulepszenie? Sprawdźmy.
Chwila, kontynuuj. Sklep. Mam jedno ulepszenie. Dobra, ulepszę sobie to i se ulepszę to. Ekstra. I jebony niedługo będą się ulepszyć. Mam to, a ja sobie chcę krzyżyk zdrowia, zwiększa maksymalne zdrowie. O, pięknie. Mamy większe, nie? No. Więc dzięki za obejrzenie, jeśli się odcinek spodobał, łapka w górę. My się widzimy już w kolejnym odcinku, w którym przejdziemy misję pod obserwacją. Niech pompa będzie z wami, młodzi popychacze.